IWA Outdoor Classic to również narzędzia tnące, czyli m.in. noże. Wchodząc na halę numer 5 trafiłem od razu na stoisko firmy WE Knife, czyli noże CVV. Nóż, który Wam pokazuję, to nóż CVV Toxon, nóż obozowy, który jest zrobiony ze stali 3CR18MOV. Jest naprawdę bardzo fajny i wygodny. No i kolejna wersja noża Elementum, tym razem z okładzinami w kolorze zielonym. Jestem na stoisku firmy Bestech. Bestech moim zdaniem robi dość kontrowersyjne noże. Nie wiem, jak uważacie, napiszcie w komentarzach. Pierwszy to Skirmish, nóż, z którym nie wiem, co miałbym robić, ale wygląda zabójczo. A to jest nóż Sterlit, który zamknięty wygląda świetnie, a po otwarciu jeszcze lepiej. A ten cieniutki nóż, który mam w ręce, to nóż Cicada Wings, o którym nie wiem, co mam powiedzieć, ale no tak, to komuś się może podobać, komuś nie. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba.